cztery tysiące złotych w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne trzydzieści złotych wpłacone na C S G O Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Hej, cześć, siemanko przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zacznie się on dosyć y, smutno, bo muszę sprzedać. Muszę sprzedać Wajsy za osiemdziesiąt koła. Tak się z nich cieszyłem. Nie myślałem, że one tutaj zostaną na wieki wieków, ale no nic nie jest wieczne i przechodzimy. A nowy event nas już tutaj wita. Safe Cracker, Crackers, Safe Crackers, czyli jacyś włamywacze, nazwijmy to sobie. No mocna skrzynia, znaczy najmocniejsza skrzynia jest mocna, tyle wam powiem. czterysta dwadzieścia złotych na samym starcie sobie odpalamy. Przypominam, że C S G O Skins jest serwisem tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli osiemnastki nie masz, no grać tutaj nie możesz. Myślę, że jest to proste, myślę, że jest to zrozumiałe, ale w razie czego, no walę tutaj przypomnieć, jeszcze tak sobie zrobimy, może sobie przybliżymy troszeczkę, żebyśmy wszystko lepiej widzieli i będzie klasunia. Um, sto trzydzieści cztery złote z czterystu dwudziestu. No póki co nam to nie wychodzi najlepiej. Mamy Curved Jade. Okej. Czy to będzie coś warte? No niciula. Ostatni raz to otwieram na zboostowanym trybie i zobaczmy, czy coś tutaj nas czeka. No niciula, Bloodsport. No jest jakaś szansa, że to będzie jakiś turbostan. O kurde, Factory New, no dobra, za tysiąc czterdzieści, czyli jest to tak zwany turbostan. Fajnie, to mi się podoba. Loot Bag Case, e, czyli skrzynka z jakimś lootem. Karambit Tiger Tooth, piękny nóż, osobiście posiadam, polecam. Chcę go trafić, tyle powiem. To, że mam jednego, nie znaczy, że nie mogę mieć drugiego. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Na początku mamy profit, prawda, trzydzieści złotych, ale z perspektywy skrzyni za niecałe dwieście złotych podoba mi się to. Nie sprawdziłem, ile na Jesterze kosztuje ta najdroższa skrzynia, ale coś mam wrażenie, że dzisiaj ona jeszcze nas będzie czekała. dziewięćset złotych tutaj na Jesterze kosztuje druga najdroższa skrzynia, A W P Grafit, ej, ona potrafi swoje kosztować. Jest to co prawda tutaj nie jakieś osiemset pięćdziesiąt siedem, gdzie ona jest? A, jest, jako szósty najlepszy drop. Aha, czterdzieści złotych na minus. No było blisko, powiedzmy to sobie. C Z Victoria, o, nawet ten Battlestar, no nie, to będzie z pięćdziesiąt złotych kosztowało, no właśnie, czterdzieści dwa. Szału nie ma, mówi się trudno, żyje się dalej. Pamiętajcie, że nie zawsze trafiać te najlepsze przedmioty, często trafiać te właśnie najgorsze przedmioty. S S G, S G Integrale, ciekawostka, jest to najlepszy skin, jaki możecie wydropić po meczu. W związku z czym z tej perspektywy spoko, ale z perspektywy skrzyni za dziewięć stów nie do końca. Trafiamy Blaze'a, no wolałbym Digla Blaze'a, no ale mam Umpa Blaze'a, więc Umpa Lumpa dziewięćdziesiąt jeden złotych. No i trzysta osiemdziesiąt poszło się grzać.
Flame Test pięć siedem. No mówi się trudno, żyje się dalej. Spokojnie. Złoty siedemdziesiąt, ej no nie, no to jest przesada. Ja myślałem, że on chociaż te dwie dychy będzie kosztował. Turbo Peak S S G, no nie jest to turbo... Turbo Traf, no sto piętnaście złotych. No na początku przewalamy tej skrzyni ostro. My cały czas przewalamy ostro. Niedobrze się dzieje, przyjacielu. Nie o to tutaj chodziło, nie to chcieliśmy zobaczyć, no nie oszukujmy się, tak? Liczymy na coś lepszego. No ten Night Stripe przeleciał. Byłby to drugi najlepszy drop. Tymczasem znowu ten Turbo Peak pieprzony za sto piętnaście. No i trzysta pięćdziesiąt złotych w czapę. Czy to będzie Hyper Beast? Wszystko wskazuje, że to będzie Hyper Beast, czyli szósty najlepszy drop, ale on nam chyba też... O, przepraszam, Factory New akurat. No to mamy profit. Jak mamy profit, to spitalamy. Night Ops. Kojarzy się trochę z Black Ops. Czyli serią Call of Duty oczywiście. Ja w Black Opsa troszeczkę grałem, muszę przyznać, aczkolwiek nie jakoś bardzo, bardzo dużo. E, muszę przyznać, że ja jednak jestem bardziej fanem Modern Warfare, w szczególności trójki, nie tej zremasterowanej, bo nawet w nią nie grałem, czytałem tylko opinie, które były dosyć beznadziejne, ale Modern Warfare, no trójka u mnie w szczególności, może dlatego, że z ziomeczkiem długo graliśmy, zagrywaliśmy się w koopa, nie, w tego coś tam fale przechodziło, kurde, to był majstersztyk, no nie, od tego koda zdecydowanie pokochałem falę, no ale jednak do tamtych fal to chyba tylko Ghost miał jakiś taki podjazd większy. Później już jakoś tak troszeczkę mniej, nie będę ukrywał. E, no ale w sumie czemu my tu gadamy o Call of Duty? Nie wiem, być może dlatego, że mi się aż tak skojarzyło te Night Ops z Black Ops, co może być też nietrafnym skojarzeniem, ale jednak u mnie takie jest, więc się pochwalę. trzy czterdzieści, fenomenalnie, gówno poleciało. Good Knife wreszcie daj, proszę, dajże wreszcie coś z top trzy najlepszych dropów. No szkoda, że w tej najdroższej skrzyni, no ale dobra, niech będzie. Niech będzie, czekajcie, to, to nas kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, więc otworzymy sobie trzy naraz. Prawie że trzysta polskich złociszy z tym kliknięciem. No i najlepszy P dwa tysiące. P dwa tysiące, który jest tutaj jedenastym najlepszym dropem, więc no umówmy się. Daleko mu, daleko mu do tego, co byśmy chcieli. Franklin, drugi najlepszy drop. Let's go, Franklin. Franklin to mi zawsze kojarzy z Franklinem z G T A. Nie wiem w sumie czemu tak mówię o tych skojarzeniach, ale taki jakiś skojarzony odcinek dzisiaj. E, możemy sobie przejść do tej skrzyneczki, wrócić właściwie do Golden Volta. dwa tysiące trzysta na Jesterze. Ej, to też nie jest jakoś turbo, turbo dużo, że się tak wyrażę. Czy to będzie emeczka Fate? No nie będzie emeczki Fate. Co już byłoby nawet nie najgorszym trafem. No Traitor za siedemdziesiąt złotych to jest zdecydowany wylew. Przewaliliśmy już ostro póki co, no nie będzie tej M dziewięć, nie? Chciałbym liczyć, że się dotoczy, no ale ja już tak widziałem, jak leci, że no niciula, no niciula. Jeszcze się sobie sprawdziłem tak sobie. O, o, let's fucking go! Golden Arabesque, drugi najlepszy drop, to będzie profit sążny dziesięć tysięcy i to mi się podoba, zostawiam go oczywiście i już jest przyjemnie, tak? Weźmiemy sobie, o tutaj, czekajcie, czekajcie, szybki Luxurious, poproszę go, poproszę go, daj mi go. Szybki Luxurious z śmierdziworem, zobaczmy, jak to się potoczy tutaj na naszych oczach i mamy rękawice, które zdecydowanie nam zgarnią, zgarnią tą, to, to i battle. I z czterystu dwudziestu przytulamy dwa tysiące, więc naprawdę potężnie, nie boję się tego powiedzieć. Wchodzę sobie w moje bitwy, no potężna passa underdogów w ostatnim czasie przewalona. No dobra, spróbujmy raz. Spróbujmy raz, jeżeli nie odda, to będzie znak, żeby tutaj nie wracać po prostu, tak? Że tutaj nie wracamy i, i tak po prostu do tego trzeba podejść. Skoro Lander, chociaż teraz z tego klasyka wygrałem, ty. Po co ja to robię? Skoro wygrałem teraz klasyka. No dobra, taktyczny łyczek.
No i zobaczmy. Underdog, czyli trafiamy jak najmniej. Na początku nie poszło nam najgorzej, należy tutaj zauważyć. Ten Gut Knife też będzie całkowicie przyzwoitym dropem, więc w porządku, niewiele nam brakuje do lidera. No teraz trafiamy Shadowki, które no, też w porządku, bo Battle Scardy kulturalnie się tutaj zachowały, w porządku. Stóweczki nam jeszcze brakuje, okej, i w tym momencie wychodzimy na prowadzenie. Trzy skrzynie do końca. Czy to jest ten dzień? No nie, no trafiamy Huntsmana, kuźwa, Autotronika za tysiąc trzysta złotych. No i bot Adrian nas przegania, ale tylko Adrian, no niewiele nam brakuje. On teraz trafia Huntsmana Lora, ale my trafiamy Guta Ultravioleta w StatTraku Minimal Wear, ostatnia skrzynia, no i trafiamy klasika. I ciul, i ciul z tego wszystkiego. Niby było blisko, no ale przewalamy, więc ja uciekam od tej bitwy. Może kiedyś się jeszcze tutaj uda zrewanżować. Dodaję sobie skrzyneczkę i dam sobie tą eventową skrzynkę. A ty chyba wiesz, co ja chcę zrobić, nie? Ty chyba wiesz, co ja chcę zrobić. Dzisiaj już oddał Golden Arabeska, oddał całkowicie przyzwoicie, gdzieś to skrzynia na dwieście, coś kosztowało dokładnie tak. Bierzemy sobie na Jesterku, bierzemy sobie sześć takowych to skrzyneczek, trzy osoby i na szerku. Widzu, czternaście tysięcy złotych, czyli czterdzieści dwa tysiące w sumie musimy trafić w trójkę, żeby to nam wyszło na plus. Czy to jest do zrobienia? No kuźwa, oczywiście, że jest. Powiem więcej. Musimy trafić cztery takie prince'y. Oh shit. No to będzie jednak trudne. Jednak tak szczerze w mojej głowie to wyglądało dużo, dużo lepiej. W szczególności patrząc na to, co trafiamy, no jest potężna dupa. No ale jeszcze Glocky Fade'y nas czekają. Huntsman, no to chyba nie jest Sapphire, przepraszam, to jest Sapphire, siedem koła, trochę bliżej, jeszcze tylko jakieś Golden Arabeski M cztery jeden S Fade, let's fucking go, no na klasyku teraz bym skakał z radości i też się cieszę, bo to jest dobre trafienie, kolejny Sapphire dorzucony, no dobrze, idziemy w dobrym kierunku, ale to już ostatnia skrzynia jest! I jeszcze nic nie poleciało, no jakby to poleciał chociaż jeden Golden Arabesk jeszcze. O kurde, ten to, ten to dopiero przywalił tymi punktami. No spróbujemy raz jeszcze. Spróbujemy raz jeszcze, bo czemu my też nie. <laughs> trzydzieści koła zostało z osiemdziesięciu, fenomen, ale i tak się udało dosyć dużo tam trafić, nie? Myślę, że w moim lucie jest tak, w lucie, kuźwa, w ekwipunku jest około trzydzieści koła, więc w porządku, tak? W porządalu. Na początku już witamy się z M cztery jeden S Fade, z kałachem pamiątka rodzinna za osiemset, więc nie ma tragedii. Ale liczymy na coś więcej, chociaż Emerald, żeby to był. Let's fucking go! Emerald trzy koła już kosztuje? Jo pierdzielę, no dobra, to jest potężne trafienie i kolejny raz Emerald, dorzucony jeszcze Sapphire. Okej, w porządku, że mamy siedemnaście koła. Mamy jeszcze dorzucone rękawice, które kosztują trzy i pół tysiąca, szczerze nie miałem pojęcia, ile to będzie warte. No też tutaj na klasyku byłoby stosunkowo blisko, ale takie gówniane trafienie, w którym w sumie zgarniamy jakieś cztery stówy. Holy shit, niedobrze, niedobrze, ostatnio no beznadziejne to będzie, to będzie dramat. To będzie dramat. Ostatni raz. Ostatni raz to robię. Na szarku, no. W sumie jest taka pora, że być może ktoś by dołączył, więc pozwolę sobie dać jednego bota. I przypomnij ci, przyjacielu, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i użyć oczywiście kodu fijako, który daje ci dziesięć procent bonus do doładowania, do tego dwa złote i dziesięć groszy na start i walutę eventową, jeżeli owy event trwa, na chwilę obecną trwa, więc można korzystać. Do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam, ale mówię, jeżeli tak planowałeś, no to być może nie jest to najgorsza opcja.
Eye of Horus za dwa tysiące, Onitouch za tysiąc siedemset. Szczerze nie miałem pojęcia, ile ten Eye of Horus teraz kosztuje, kosztuje najgorzej. Nie widzieliśmy ani jednego Prince'a jeszcze. Jestem zdegustowany tym faktem. Dawaj, że Prince'a i wyprosiłem. Wybłagałem Prince'a za trzynaście tysięcy, wlatuje właśnie dla bota Michaela. No underdog by tu siedział jak talala. No ale szału nie ma, idąc dalej. No dobra, piętnaście koła, czyli powiedzmy Michael się zwrócił jako tako. Jest Sapphire dorzucony, zawsze to miło. Szkoda, że to jest Manowar, a nie Prince, bylibyśmy w totalnie innej sytuacji. Ostatnie otwarcie. To ostatnie otwarcie to jest taki wylew za każdym razem. dwanaście koła. Ach, boli. Boli. No i mamy dwadzieścia cztery koła tutaj, więc zablokuję sobie to, zablokuję sobie tę rękawicę. Tego Dopplerka sobie zablokuję. Tego Fade'a też sobie zablokuję. Trzy koła sobie mogę spieniężyć. No mieliśmy przepiękne rękawice. A mamy, jak mamy? Przypomnę ci jeszcze, przyjacielu, że trwa oczywiście rozdanie, a właściwie nie jedno, aż trzy rozdania na Fire Serpenta, na Guta i na Shadowki. Jak wpłacisz dychę z kodem fijako, bierz udział w rozdaniu na Guta. Jak wpłacisz piętnaście złotych, bierz udział w rozdaniu na Guta i na Shadowki. A jak wpłacisz trzydzieści złotych, to bierz udział w rozdaniu na Guta, na Shadowki i na Fire Serpenta, przyjacielu. Tak jest, Fire Serpent pieprzony za cztery koła jest do zgarnięcia. E, tak jak mówię, do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam, ale jeżeli byś chciał, no to... E, jest opcja, jest opcja. Na samo zakończenie, ostatni Jester wlatuje w tym momencie i tym Apep Cursem żegnam się z tobą, przyjacielu. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że ci się podobało. Zostaw koniecznie łapkę w górę, a my klasycznie widzimy się już jutro. Trzymaj się, strzała!